Siema, witam wszystkich, tu hikomikos i tak, kamerka do mnie wróciła, ale lecimy po 100 tysięcy subów, dlatego strzelcie suba i łapkę w górę już teraz, a ja was zapraszam na kolejny odcinek z Pokemon GO.
Czy już wszystkie są Pokemon?
Zaczynamy od tego, że mój autobus właśnie mi odjeżdża, bo stoi już tutaj, nie wiem, 3 minuty dosłownie na tym czerwonym świetle. On ma pierwszeństwo skręcania. Chyba nie, bo to nie ten. Dzisiaj w plenerze od 1 lutego do 1 marca mamy Snorlaxa z Researcha, czyli to jest jedna z najfajniejszych wiadomości dla mnie, bo będę chciał shiny tego Pokemona, ale on będzie dostępny dopiero po Kanto Tour, który będzie 20 lutego. Oczywiście bilecik już mam zakupiony. Jeśli zastanawiacie się, którą wersję wybiorę, czy czerwoną, czy zieloną, odpowiedź macie w jednym z moich poprzednich filmów. Możecie sobie zobaczyć, klikając tutaj w prawym górnym rogu. Od 9 do 20 lutego mamy tutaj legendy Latios i Latias zagoszczą na rajdach. Fajna sprawa, jeśli ktoś chce shiny wersję tych Pokemonów. A od 20 do 1 marca będziemy mieli Moltresa, Zapdosa i Articuno. Zaczniemy sobie od jednego z murali. Sobie Ergi pokonamy, bo dawno nie robiliśmy zadań, a została mi samej końcówka dosłownie. Okej, Mewtwo, tam jest ten mural jeden z zamalowanych już. Lilip tutaj kontrę mi Mewtwo dobrało automatycznie. Shadow Ball się naładował, zmieniamy Foxa. Shiny Mewtwo tutaj wkracza do akcji. Pamiętacie, jak udało mi się go złapać wtedy?
A ja sprawdzę to. Shiny Mewtwo! Ale się ludzie na mnie gapią.
Też w Ostrowcu Świętokrzyskim jak byłem. Super effective na Weepinbella. Psy Strike udało nam się naładować elegancko. Co to takie jeździ? Jakieś kurcze, nie wiadomo co. Super efektywnie. Kolejny zespół R pokonany. Jedną tarczę tylko zużyliśmy. Jeszcze jeden członek zespołu R mi zostanie do pokonania i będę miał załatwioną misję. To na Pineapple, bo mam ich za dużo w sumie, ale pogoda dopisuje. Jest pięknie. Skubaniec ucieka. To może ostatni rzucę mu na złotej. O, odbił. Ha, trudno. Ja się nie przykładam do tych takich słabszych poków, na których mi w ogóle nie zależy. To zróbmy sobie teraz jeszcze na tym muralu jednego. Będziemy mieli to z głowy. Elektryczne, spoko. Dobrało mi takie kontry. Dragonite i Electabuzz. Dobra. Groudon. Tu super efektywnie wchodzimy. Ale dosłownie ta pogoda pięknie. Słoneczko świeci dzisiaj. To skoro elektryczny, to nie wchodzę nawet żadnym atakiem. Thunder Punch, jak widać, nie działa. I tutaj tak samo. Niewiele nam działa. I teraz na Fluffiego sobie wejdziemy Earthquake'iem. To będzie fajnie. I super efektywnie. Na hita. No i Electabuzza to też sobie ściśniemy w ten sam sposób. Dobra, super efektywnie. Też go nie ma. Okej. Już niedługo będzie 1000 walk z Tomerką. I Electabuzz zwykły. Hop, na najsie. Zaczynamy rzuty dzisiejsze. Siedzi. Super, za pierwszym trafieniem. Czajniczek na Eevee.
Eevee zawsze spoko się łapie. Okej, siedzi złapany. Sneasel też zwykły, udało mi się sporo ich złapać ostatnio, jak był ten Spotlight Hour na nie. Na radarze Suicune zrobiłbym jednego, gdyby była jakaś ekipa na raid. Póki co się nie zapowiada. Będziemy łapać boksy, które będę wykorzystywał potem na masowe ewolucje, czyli takie, które mogą ewoluować w Stage 1 i w Stage 2, żebym po prostu szybko mógł sobie uzupełnić tego expa. A my spotykamy się jeszcze na live streamie, także wbijajcie.
Szybki update, 50 coinsów udało mi się wbić. Team Go Rocket Celebration, zadanie od razu wykonujemy. Rocket Radar, 15 Pokeboli, specjalny Pokemon, którego tutaj mamy, Misdreavus. 791 CP, podkręcimy sobie. Siup. Nice, siedzi Misdreavus. Odbierzmy naszą nagrodę. Ho-Oh, zwykły, 1622 CP. Podkręcamy na grejcie. I powiem wam, że musiałem z bólem serca, co prawda, sprzedać booster boxa z Harry'ego Pottera, który miał być tutaj jako inwestycja, no ale po prostu nie mam kasy i jestem spłukany. Jeszcze te testy na COVID przed lotem, taksówka z jednej stolicy do drugiej, to jest masakra i po prostu wystawiłem na aukcję najgorszy stan booster boxa, jakiego mam, czyli zgnieciony Harry Potter z base setu Wizard of the Coast 2001 rok. Ten box poszedł za jakieś, więc no taka sytuacja. Nice.
Powiem tak, wbiliśmy jakieś 250 tysięcy expa podczas tego live'a. Każdy spami tutaj swoimi czatami, kodami. O nie, Marta, znowu super chat na niespanie. O nie. Dzięki za super chat. A ja robię tak, że jak ktoś wyśle super chata, to ja dodaję do licznika oczywiście czas. Dodajemy, ile zostało. Teraz jest dobrze, 25 minut. A ja dodaję cały czas do znajomych. Odbieram z Pokestopów gifty i jajka. Jajka? Czyżby mi się jajko kluło? Zobaczmy. Tak, piąteczka. Ostatnio mi się Froakie wykluł. Właśnie tutaj na live'ie. Voltorb. Voltorb. Pakujemy kolejne jajko. Jest ok.
A my się tutaj bawimy ostro na live'ie na kanale Hikomikos. Jedziemy po 100 tysięcy subów, dlatego zostaw subskrypcję. Wbiliśmy prawie 50 tysięcy punktów doświadczenia w Pokemon GO i zebraliśmy 35% na szafę. To jest nasz cel. Licznik działa, top trójka donatorów, plus jeszcze super chaty i tak <laughs> dalej, i tak dalej. Działamy tutaj dalej, bawiąc się, wspierając expa, wymieniając się i tak dalej, i tak dalej. I widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokemon GO. Wbijajcie na live'y. Będą od 26 lutego kwarantannowe <laughs> live streamy z Irlandii Północnej. Zapraszam. Oj, oj.
Powiem wam, że miałem dzisiaj iść na dwór nagrywać, ale pogody, kurczę, nie ustalisz. Jest potencjalnie niebezpiecznie, śnieg, lód, Roselia, kurczę. Community Day jest i tak słaby. Nie zależy mi na tych Roseliach. Byłem w Dortmundzie, miałem niezłe przygody. Tu wstałem na szybko, live'a odpaliłem. Pierwszy krok zadania. Zima jest u mnie teraz. Odbieramy nasze nagrody. Shiny Roselia. Złapiemy sobie ją w Ultra Balla, bo tak tutaj te róże czarne tak pasują do tego Pokemona. O, widzicie? Siedzi Shiny złapany. Nice. A ja mam już kilka Shiny Roseli z Dortmundu. To jest z Ostrowca Świętokrzyskiego. Dobre CP ma, będzie na wymianę z kimś, jeśli ktoś będzie chciał. A to są moje Roselie, które złapałem w Dortmundzie. Jedna się nazywa Polizei, bo złapaliśmy ją po akcji z policją. Także policja nas holowała i jak wysiedliśmy od tego, jak nas holowali, to nazwałem go Policja. Ja, Coco Jumbo, druga Roselia 2000, <laughs> chciałbym, 225 po prostu. Jedziemy dalej! O, i zobaczcie, kolejna trzecia Roselia, 1318 CP. Sobie złapiemy. O, jakie odbicie, widzieliście to? <laughs> Kurde, takie triki to są w ogóle warte nagrywania. W ogóle widzieliście, ile razy ten Pokeball się odbił? Niesamowite. No, uwielbiam takie smaczki, jak się pojawią. Dobra, Roselię mamy kolejną, super sztos. A tak wygląda z... Wykład, co? Druga pod rząd! 1556! Bez kitu. Co jest grane? Chciałem wam pokazać, jak wygląda zwykła, a tu druga shiny. To jest RAW. To jest bez edytowania plik. Co jest grane? Nie ma żadnego cięcia. Dwa shiny pod rząd. LOL. Jakie IV-ki mamy tutaj? Nie wierzę. Dobrze, że szybko zrobiłem. A tak wygląda zwykła. No, tym razem zwykła. <laughs> Dobre, strzelcie subika. Zróbcie mi dzień. Trzymajcie się. Czwarta, 430, 443. No, to ładnie się zbiera. Walka z czasem, słuchajcie. Shiny Roselie się kończą. Powolutku. 274 CP. Łapiemy sobie. No, powiem wam, że no, ten event nie urywa dupy, za przeproszeniem. Po prostu to jest taka powtórka. Nic nie wnosi nowego do gry. Po prostu osoby, które już miały, no to niekoniecznie korzystają z tej Roselii Shiny i sobie je łapią. Znowu dwie Shiny pod rząd. No dobra, łapiemy. Kurczę, to jest taki... Dwa razy już tak miałem podczas nagrywania tego odcinka. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, ile Shiny Roseli udało wam się złapać i czy zrobiliście sobie już specjalną wersję z movesetem. Nie zwlekając, skorzystam z okazji, bo zawsze zapominam o robieniu ewolucji. Tu jest Roselia, generacja czwarta nazwa Roserade.
A tu mam 98 IV i tą sobie zrobimy, żeby miała ten moveset specjalny. I oto ona, proszę Państwa, Roserade, pięknie wyglądająca. 98, chociaż ona tak naprawdę ma tutaj, możecie zauważyć, że trochę mniej. Mój etap questa oczywiście wykonany tak samo. Jak wiecie, rozpoczął się rok tutaj Taurosa, łapie właśnie w tym momencie ognistego Pokemona, aby tutaj wykonać misję. Jak sobie wejdziemy w zakładkę zadań, mamy po lewej stronie Lunar New Year.
Albo Poketuberami. Tutaj ze mną jest Hikomikos, znany także jako Damian. Witam cię bardzo serdecznie.
Cześć Miłosz, witam Cię również i witam wszystkich widzów.
Po tym, jak Logan Paul rozprzestrzenił cały ten hype na temat Pokemonów, to wszystkie ceny poszły w górę. Fajna zabawa, jeżeli się lubi to, co robi, to jest fajne.
Nagrałem właśnie rozmowę z Miłoszem na temat karcianej sytuacji obecnej na rynku i tego, jak to się u mnie zaczęło. Możecie sobie zobaczyć na jego kanale, link w opisie. A teraz sobie przejdziemy do Pokemon GO. Zobaczymy, co nowego w grze. Siema, robimy sobie live streama i tutaj z Zuzianeko ustaliliśmy, że dam jej takiego Bellosoma z 2016 za Shiny Buizla, którego wygrałem w grze Kamień, Papier, Nożyce <laughs> z Martą w jednym z poprzednich odcinków. Może będzie Lucky. Z dużą gwarancją, z dużą szansą na Lucky z 2016, ale nie tym razem. Ajajaj. Ryzel, IV się prawie utrzymało, a Buizla wzrosło. Chociaż tyle. To od razu ewolucja do Pokédexu. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Buizel jest jednym z moich pierwszych shiny Pokémonów, jakie udało mi się zdobyć w grze Pokémon Diamond na konsolę Nintendo DS. Także ewolucja Buizla, nowy wpis będzie do Shiny Dexu, epicki Pokémon. Oto i on, Floatzel, nice. Ha! Nowy w kolekcji Shiny. I ma to piękne białe futerko. Ej, pozdro YouTube od czatu, nieźle. Także dzięki, Zuzia, za wymianę. Siedmiodniowa nagroda, Snorlax. Sobie złapiemy tego grubaska. Excellent podkręcony. No i super, dobra. A jutro dalszy ciąg układania commonów, uncommonów. Sporo z nich będzie do wygrania na moich live streamach w konkursach dla moich widzów. Te krowy mnie prześladują, ale żadnej jeszcze nie udało mi się zdobyć. <laughs> Witam wszystkich, tu Hikomikos. Jestem czerwony? Nie wiem, kurczę, wieje po prostu. Może dlatego. Kurde, faktycznie wieje i pada. Brałem się dzisiaj na spacer po to, żeby odpalić incensa i połapać trochę na dziko Pokemonów.
Dlaczego? Ponieważ potrzebuję zdobyć trochę Pokemonów, które będę mógł później masowo ewoluować. Co teraz mi najbardziej zależy na dobyciu tych 18 milionów. Także idziemy na spacerek, połapać trochę boksów i widzimy się, jak coś ciekawego mi się pojawi. Przy okazji idę wysłać dwie paczki dla widzów. Mam je w kieszeni. Lecimy. Mała zmiana planów. Słuchajcie, musiałem wrócić do domu, bo kurczę, taki był mróz, że mi ręce przymarzały do metalowej obudowy. Kupiłem trochę rzeczy na przecenie, między innymi chrupki i ponczusie były po 25 groszy, więc kupiłem całe opakowanie. Dzisiaj tłusty czwartek na live'ie. Dalej sobie łapię Pokemony w Pokemon Go, jeszcze Incense trwa.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Tylko ty i ja musimy ocalić świat.